Witajcie serdecznie, kochani, w przedostatnim już miksie wrześniowym. Dzisiaj owocowo, a to zostawiam na ostatni odcinek. Cztery owocówki jeżynowo-morelowe. Nie miałam cytrynowej wersji, teraz miałam właśnie tylko jeżynowki, morelówki. Zaczynamy od jeżyny. Tylko trzeba ją chyba, bo się coś zgięła. O. Wyprostować. Prostowane i lecimy. Nie przedłużając, wiśnie banan. Owocówkę lubię w tej wersji. Kokos, ananas, o ile w poprzedniej mówiłam nie. Tak w tej tak, ale jeżeli się trafia brzoskwinia, melon na premierce siedemdziesiątkę, no to chce się drapać wersję. Arbuz figa, borówka i winogrono, cytryna jabłko, gruszka, awokado. I gruszeczka daje linię, super. I tu jest zwrocik, piąteczka. Jest C, fajnie. Dziewiętnastka. Fajnie, bo wpadają, słuchajcie, wygrane, więc arbuz, kokos. Tak się zastanawiam, to przedostatni odcinek. I mówię, jeżeli, może znowu wezmę ze stacji, tylko melon karambo, tylko na zasadzie takiej, że zobaczę najpierw, co mają. Bo jeżeli mają bardzo podobny zestaw, to po co? Ale myślę, że przez miesiąc może coś wyprzedali. Pomarańcza, gruszka.
Jakieś też mm, premierki i wyjdzie fajny miks. Wiśnie figa. Mówię, ja jestem bardzo zadowolona. Wiadomo, banan cytryna na razie nie ma plusa i nie jest to jakiś spektakularny wynik, ale po tych ostatnich dniach, gdzie było naprawdę słabo, to, to, to ze stacji naprawdę jest dobrze. Winogrono, truskawka. I dwa ostatnie. Ananas, awokado. I tu wygląda na puste. I spojrzymy sobie na kontrolne. Tak jest. No i mój ulubiony dwudziesty trzeci numerek. Czy w owocówce się spisze? Zobaczymy. Winogrono, cytryna. Szybciutko się drapie tą owocówę. Gdzie? Gdzie arbuz? Arbuz kiwi, no to teraz możesz go dodrapać. Ile kiwi? Borówka figa. Awokado pomarańcza. Ja na nagrywki o kontrolną zdrapałam. Wzięłam sobie leniwą taką niedzielę. Jabłko kokos. Gdzie nigdzie nie idziemy sobie z mężem. Siedzimy w domu. Ananas wiśnie. Pewnie będzie puste, bo ja tego nie znam. Tej kontrolnej. Banan melon.
Możecie mi napisać, na jaką kwotę ta jotka była. G J. No i ostatnia z numerem dwudziestym szóstym. I jest banan, ananas. One były tak mniej więcej po kolei, te owocówy, ale pamiętam, że na premierce też miałam chyba wiśnie, brzoskwinie. A, na premierce miałam jeszcze inaczej, bo to chyba jakaś była opóźniona moja premiera. Jabłko, cytryna. I poprosiłam, żeby panią, pani mi tam wybrała kokos karambo, gruszka winogrono, awokado borówka, figa i pomarańcza, ale ja już nadrapałam kontrolną. Ach, ja dzisiaj i te kontrolne. No, dzisiaj coś nie poszło mi. I tu też jest pusto. Z S, słuchajcie, na dwadzieścia wpadła piąteczka, więc nie jest na pusto. A ja już się z wami żegnam i widzimy się na podsumowaniu na ostatnim odcinku. Pa, pa!